Monter polecił mi raz w miesiącu włączyć tak zmywarkę. W ten sposób czyszczę zmywarkę z całego brudu i smrodu. W prosty sposób odświeżam całą zmywarkę, bez jej szorowania. Jeśli po każdym cyklu mycia ze zmywarki nieprzyjemnie pachnie, to czas wypróbować ten sposób. Kiedy otworzysz zmywarkę, jest przecież czysta, a nawet lśniąca. Skąd więc bierze się ten nieprzyjemny zapach? Resztki jedzenia zalegają w sitku. Wystarczy tylko odkręcić je i zobaczysz, ile tam brudu. Pomimo używania najlepszych kapsułek do zmywarki, nie usuną one całego brudu. Z czasem więc ze zmywarki zaczyna ulatniać się nieprzyjemny zapach. Na szczęście monter, który instalował mi zmywarkę, zalecił mi prosty sposób. Uszykuj miseczkę i włóż ją do zmywarki. Nalej do niej octu. Najlepiej użyć jak największej miski, aby wlać więcej octu. Na całe dno zmywarki wsyp sodę oczyszczoną. Nie wkładaj nic więcej do zmywarki. Włącz ją na gorący tryb i to wszystko. Kiedy rozpocznie się cykl, woda wypłucze ocet z miseczki i będzie on czyścił całą zmywarkę. Soda również przyczyni się do czyszczenia całego wnętrza. Wystarczy raz w miesiącu stosować tę metodę, a zmywarka będzie zawsze czysta i pachnąca.